Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Bartek. Oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim własnym astrologiem i jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. W tym filmie dowiecie się tego, co oznacza posiadanie Marsa w znaku Panny, ascendentu w znaku Panny bądź Marsa w szóstym domu astrologicznym. Panna jest to archetyp, który włada samoulepszeniem się siebie, czyli podjęciem kroków, które dążą do ulepszenia siebie samego. Ulepszenie siebie samego może dosłownie nastąpić wtedy, kiedy człowiek zacznie najpierw patrzeć wewnętrznie, co jest z nim nie tak. Dlatego też posiadanie takiej sygnatury wiąże się z tym, z takim życiem dosłownie z kryzysu w kryzys, z przechodzeniem w kryzysu w kryzys. Czyli tutaj dana osoba, jeżeli posiada taką sygnaturę, naturalnie będzie miała tendencję do tego, aby krytycznie spoglądać się na siebie samą i po prostu robić z tego kryzys. I ten kryzys związany jest najczęściej z tym, co jest nieperfekcyjne, co należy poprawić, prawda? Czyli tutaj te osoby mogą mieć silną tendencję do tego, aby po prostu cały czas tworzyć takie sytuacje, które powodują kryzys. I uwaga, to jest spowodowane tym, że osoby te muszą w pewnym sensie przeżyć taką skromność. Muszą przeżyć skromność, ponieważ panna jest archetypem, który naturalnie wywodzi się z archetypu lwa. W momencie, gdy lew to jest taka inflacja własnego ego. Panna stara się stłumić tą inflację własnego ego i dosłownie wywołać w człowieku taką poczucie skruchy i zmniejszenia trochę, a to wszystko w celu tego, aby móc normalnie po prostu funkcjonować z innymi osobami, czyli żeby nie zasłaniać swoim ego innych, czyli musimy dosłownie dostosować się poprzez krytykę tutaj. Jeżeli masz Marsa w znaku Panny, na pewno będziesz osobą, która jest bardzo precyzyjna, bardzo precyzyjnie ogólnie spogląda na siebie, na naturę tego, jaka jest, na naturę tego, kim jesteś. Najczęściej osoby takie posiadają, właśnie w ich życiu będą miały takie momenty, w których no po prostu w danym momencie coś zacznie nie mieć większego sensu i nastąpi kryzys. A jest to związane bezpośrednio z tym, I jaką te osoby zbudowały sobie rzeczywistość, prawda? Tutaj polaryzacją archetypu panny jest znak ryb, archetyp ryb, który odpowiada za właśnie iluzję trochę. Czyli tutaj ten kryzys, jeżeli taki ma miejsce w Twoim życiu, czyli to skakanie od kryzysu do kryzysu dosłownie jest związane z tym, aby zrozumieć teraz, jaka jest natura Twoich motywacji, jaka jest Twoja motywacja do działania. Czyli bardzo często osoby takie mogą po prostu starać się unikać po prostu spojrzenia wewnątrz ich, wewnątrz siebie. Czyli może tutaj zjawić się taka dynamika, że ktoś po prostu będzie czuł wewnętrzną taką pustkę, którą nie da się niczym wypełnić. I osoby takie mogą czuć strach przed tym, żeby po prostu spojrzeć w głąb siebie. I robią dlatego dużo rzeczy, dlatego będą na przykład starały się być cały czas zajęte czymś, cały czas robić coś, tylko po to, aby odwróciło to ich uwagę od ich wewnętrznego świata, od ich wewnętrznej takiej rzeczywistości, którą one mają w sobie. Wiąże się to z tym ogólnie, że archetyp panny odpowiedzialny jest temu, aby po prostu ulepszać się jako osoba, jako jednostka. I to, do czego te osoby się porównują, najczęściej jest bardzo idealistyczne. Czyli jeżeli te osoby czują w sobie jakąś nieprecyzyjność, skupiają się na tym, co jest w nich nieperfekcyjne, związane jest to z tym, że ich ideał perfekcji jest o wiele, wiele za wysoki, jest praktycznie niemożliwy do osiągnięcia. I związane jest to z tym, że również ideał reprezentowany będzie przez położenie właśnie znaku ryb, tego, gdzie jest Neptun, tego, co jest w domu 12, czyli te osoby po prostu będą tak podświadomie porównywać siebie do jakiegoś takiego ponadczasowego ideału, do znaczenia tego, co jest perfekcyjną, co jest zachowaniem równowagi jakiejś w świecie, co może być nawet odzwierciedleniem Boga jako perfekcji. Kiedy tak naprawdę, no tutaj musimy również przytoczyć, że każda osoba, która teraz żyje i chodzi na ziemi, bardzo silnie wpływają na nią przekonania patriarchalne, które związane są z wizerunkiem Boga, jaki obecnie ma miejsce po prostu w religii. Bóg, którego my znamy, to jest w zasadzie Bóg, który karze i Bóg, który wynagradza. Czyli tutaj do tych przekonań religijnych wchodzi teraz patriarchia, czyli pokazanie Boga jako pierwiastek męski, jako surowego Boga, z gościa z brodą, który po prostu karze za jakieś złe uczynki. Kiedy tak naprawdę to ma się nijak do tego, czym tak naprawdę jest po prostu to, co nas stworzyło. Ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz natury przede wszystkim.
Również natura posiada w sobie Boga. W zasadzie taką czynnikiem takim sprawczym i tym życiem, które jest w naturze, moim zdaniem tym jest właśnie moc Boga. Tam nie ma osądu. Jeżeli człowiek zacznie teraz, posiada Marsa w znaku Panny, takie osoby mogą po prostu bardzo silnie odczuwać i mieć w sobie taki kompas tego, co robią źle. Jest to związane właśnie z takim, z generacjami twoimi, moimi, generacjami rodzin i po prostu przeszłymi generacjami, które no chcąc nie chcąc znały wyłącznie taką patriarchalną ogólnie wizję religii, wizję tego, jak tłumaczyć po prostu świat i fenomen tego istnienia, które jest wokół nas. Ponieważ archetyp Panny, on odpowiada za to w zasadzie, jak oczyszcza się swój organizm, jak oczyszcza się taki wehikuł, który nosi ducha, czyli fizyczny wehikuł, który nosi ducha. Archetyp Panny jest archetypem żeńskim, a także jest znakiem ziemi, prawda? Czyli energia jest absorbująca, energia jest nastawiona do środka. I tutaj archetypem Panny włada również Merkury. Merkury w tym wypadku jest nastawiony bardzo silnie na to, aby skupić się na tym, co jest złe. Czyli można to dosłownie porównać do tego, jak pielilibyśmy grządki w ogródku, czyli wyrwali chwasty, ponieważ chwasty w jakiś sposób przeszkadzają przepływowi, takiemu naturalnemu przepływowi energii. Czyli tutaj osoby te to samą dynamikę oczyszczania po prostu stosują w stosunku do siebie. One chcą zostać w jakiś sposób oczyszczone z czegoś, bądź poprawić swoją jakość życia. I uwaga, to często może powodować silne takie poczucie pustki, prawda? Ponieważ jeżeli cały czas skupiamy się na tym, co jest źle, co jest nieperfekcyjne, nie zauważamy po prostu rzeczy, które już mamy, rzeczy, których mamy obfitość. Czyli tutaj ta pustka dodatkowo, ona może być karmiona po prostu tym właśnie patriarchalnym przekonaniem tego, że Bóg jest zły, że Bóg karze, Bóg wynagradza tylko tych, którzy stosują się do jakiegoś kodeksu religijnego, jakichś zasad religijnych. Czyli tutaj ta pustka może również mieć taki kolor takiego poczucia winy w pewnym sensie, że nie jest się po prostu na takim poziomie, jakim jest Bóg, że nie sprosta się wyzwaniom tego, co daje nam Bóg, tak jakby. Czyli jak widzicie tutaj, to jest bardzo silnie archetyp, który może być, nie musi być, ale może być indoktrynowany religijnie w taki sposób, że po prostu osoby te będą czuły, jak po prostu te przekonania religijne nie pasują do ich prawdziwej natury.
Ponieważ moim zdaniem tutaj Bóg, nazwijmy w ten sposób, to istnienie, które nas stworzyło, nie jest ogólnie przede wszystkim perfekcją, on dąży do perfekcji, a także nie jest czymś, co karze. Moim zdaniem jest po naszej stronie i chce, abyśmy w zasadzie uczyli się życia. I tak samo jak natura, jak mamy na przykład jakieś chore drzewo, to drzewo, sama choroba tego drzewa nie oznacza, że to drzewo jest dobre bądź złe, prawda? Tutaj urodziło się takie i takie musi po prostu zostać. Takie dane mu było, taka dana mu była intencja ewolucyjna, prawda? Czyli żeby to drzewo na przykład pokonało chorobę i zajęło się wzrostem. To samo dzieje się tutaj, jeżeli posiadasz właśnie połączenie ascendantu w pannie, Marsa w domu szóstym bądź Marsa w pannie. Tutaj możesz czuć się po prostu w jakiś sposób niekomfortowo ze swoją własną naturą, ponieważ tutaj otoczenie, indoktrynacja społeczna i religijna po prostu mówi ci, że musisz sprostać jakiejś perfekcji, musisz sprostać jakiemuś poziomowi, który no niestety wyznaczony jest tak wysoko, że każdy będzie czuł i każdy z nas podświadomie czuje trochę takie poczucie mniejszości, taką, powiedziałbym, taki szacunek typowy do Boga, do tego, czym jest po prostu Stworzyciel nasz. Czyli to skupianie się na tym, co jest nie do końca perfekcyjne, powoduje to taką pustkę. Nasz tak jakby wehikuł jest pusty i to można odczuć jak taka otchłań po prostu, której nie da się niczym wypełnić. Czyli samo to tak jakby uczucie ma wywołać w tobie po prostu skierowanie się do tego, w jaki sposób to wypełnić. Czyli to nie może zostać wypełnione przez zajmowanie twojej po prostu świadomości i uwagi poprzez robienie cały czas czegoś. Tak działa archetyp Panny. Cały czas odwraca uwagę od duchowości w pewnym sensie, od tego, co jest ponadczasowe. Czyli tutaj ta pustka może być jedynie wypełniona tym, jeżeli człowiek świadomie zrobi takie miejsce w swoim życiu na to, co jest właśnie boskie, na to, co jest większe niż ta egotyczna ogólnie, niż egotyczny wizerunek człowieka, prawda? Czyli tutaj moim zdaniem konieczne jest wyrobienie w sobie właśnie tych cech archetypu ryb, czyli zaufania i wiary i po prostu skupienia się takiego regularnego na tym, aby kultywować to połączenie właśnie z tym Bogiem, z duchowością, aby po prostu starać się powoli wdrożyć to w życie, a nie tylko w momentach, kiedy powstaje po prostu kryzys. Jak to mówią, jak trwoga to do Boga, prawda? Czyli to raczej nie sprawdzi się w życiu osób, które posiadają taką sygnaturę i które również przedstawione są takim problemom. Czyli tutaj o wiele, o wiele łatwiej byłoby po prostu zaprosić tak jakby duchowość i zaprosić jakąś taką kultywację w sobie tej duchowości na co dzień, niż w przeciwieństwie do tego Kiedy po prostu zwracamy się do duchowości wtedy, kiedy jest źle. Ponieważ osoby te posiadają taką silną lupę, którą spoglądają na to, co jest źle. To samo może przenieść się do ich życia intymnego, ponieważ Mars odpowiada również za naszą seksualność. Czyli to skupienie się na tym, co jest źle, może powodować, że osoby te będą po prostu przechodziły przez skrajne okresy ich tak jakby życia seksualnego, czyli w jednym okresie mogą być zupełnie pochłonięte intymnością i chęcią po prostu współżycia z kimś i szukania tego, a w innym okresie zupełnie po prostu zlikwidują to, czyli po prostu zignorują to na jakiś długi okres czasu. Jest to związane z tym, że w tych osobach podświadomie, a w zasadzie świadomie, ponieważ Mars działa świadomie, w tych osobach jest bardzo silny kompas właśnie moralny, tego, co jest osądzane przez Boga, tego, co jest nieosądzane przez Boga. To samo to wszystko przenosi się właśnie na seksualność. I jak wiemy, tutaj seksualność w czasach religijnych jest tematem tabu. Nie porusza się tego, prawda? Nie mówimy o tym. W Kościele bardzo rzadko no po prostu porusza się takie tematy, kiedy to jest zupełnie naturalne dla nas, prawda? Jeżeli spojrzymy sobie na zwierzęta, one się nie zastanawiają, one po prostu działają. A tutaj, gdy wchodzi nam, że tak powiem, z butami ktoś do życia i nam tłumaczy, w jaki sposób powinniśmy być naturalni i po prostu robić to, co jest naturalne dla nas, wtedy to powoduje niestety takie poczucie winy, że już człowiek po prostu w pewnym sensie musi przełknąć to, że nie może być naturalny, ponieważ wtedy, uwaga, zostanie osądzony przez Boga w jakiś sposób. Widzicie, to jest bardzo takie, powiedziałbym, destrukcyjne przekonanie tutaj, jakie obecnie panuje niestety. Również osoby posiadające takie połączenie, taką sygnaturę, to są osoby, które naturalnie lubią służyć, naturalnie lubią oddać siebie, poświęcić siebie czemuś. To samo przełoży się na życie seksualne, czyli niektóre z tych osób mogą po prostu zupełnie zignorować swoje poczucie no takiego przyjemności z aktu seksualnego i po prostu ta przyjemność będzie czerpana poprzez to, jak ich partner, tak jakby w jaki sposób ich partner czerpie przyjemność, czyli ich własna przyjemność może być przedłużeniem przyjemności ich partnera. I widzicie, to również może powodować dysbalans, ponieważ nie ma nic złego w tym, aby po prostu prosić o swoje potrzeby i starać się również najpierw zaspokoić w jakiś sposób swoje potrzeby, czyli widzicie tutaj Osoby z Marsem w znaku Panny bądź w domu szóstym, one po prostu mogą czasami ignorować to, czego one potrzebują na korzyść innych, co również związane jest w pewnym sensie właśnie z tym poczuciem winy, które pochodzi z przekonań różnego rodzaju. Również niektóre z takich osób będą po prostu miały bardzo silną imaginację, bardzo silną wyobraźnię, prawda? I ta wyobraźnia będzie również przykładała się do ich życia intymnego. To może po prostu powodować, że czasami w okresach, gdy one zupełnie znegują swoją seksualność, będą w jakiś sposób chciały kompensować to poprzez właśnie rozbudzenie swojej imaginacji jakimiś takimi właśnie jakimiś seksualnymi obrazami, jakimiś takimi rzeczami, prawda? Czyli tutaj działa teraz archetyp ryb, żeby to wszystko zbalansować. Jeżeli dany człowiek po prostu ma tak silną energię Marsa i Panny w połączeniu, że powoduje to dysbalans, konieczne jest wyrobienie w sobie teraz zrozumienia archetypu ryb, czyli dosłownie tego, powiedziałbym, czym jest naturalność, czym jest taka zwykła bycie kim jesteś, bez żadnych tak jakby etykiet. Czyli jeżeli odzwierciedlisz sobie siebie, człowieka, jako człowieka i porównasz go do natury, natura nie posiada definicji. Definicja w naturze dzieje się wtedy, kiedy my damy czemuś nazwę, prawda? Czyli archetyp ryb dla takich osób, jeżeli masz taką sygnaturę, on uczy nas tego, abyśmy po prostu zaakceptowali siebie takimi, jakimi jesteśmy. Ponieważ sam fakt, że zostaliśmy obdarzeni życiem, jest faktem do celebracji, jest faktem do cieszenia się. Prawda? I sam fakt również, że możemy tworzyć nowe życie na obraz naturalnego Boga, ponieważ tym jest w zasadzie człowiek, tym jest kobieta i mężczyzna. Po połączeniu ich powstaje życie, prawda? Jesteśmy w stanie stworzyć zupełnie nową, tak jakby duszę. Jesteśmy w stanie stworzyć fizyczne ciało i wehikuł do tego, aby dusza mogła pojawić się na tym świecie, w tym ciele, które tworzymy. Czyli tutaj te osoby po prostu muszą zrozumieć również, dlaczego one są krytyczne w stosunku do siebie i wedle jakiego standardu również one oceniają się, czyli muszą zadać sobie pytanie, jeżeli ja czuję się nieperfekcyjnie, to w takim razie co wyznacza perfekcję? I zastanowić się po tym pytaniu, czy ta idealna jakaś postać, jakaś istota, która jest perfekcyjna, do kogo podświadomie mogę się porównywać, czy ona na pewno jest idealna, prawda? I każdy człowiek ma niestety, nie jest perfekcyjny, nie rodzi się perfekcyjny, ponieważ dojście do perfekcji, jakiejś perfekcji imaginacyjnej perfekcji, po pierwsze jest złudzeniem, ale po drugie jest procesem. Nie dzieje się to od razu, prawda? Czyli Tutaj dosłownie ten archetyp panny woła o to, abyśmy zaakceptowali siebie, swoją naturę, a także swoją seksualność, taką jaka jest. Czyli bardziej abyśmy skupili się na tym, no, aby odzwierciedlić swoją seksualność nie w takich kategoriach religijnych, ale w kategoriach naturalnych. Ja szukałbym tego po prostu w przyrodzie. Zaobserwował, ok, jak to się odbywa w przyrodzie? Ok, to jest normalne. I jeżeli teraz w pewnym sensie odzwierciedlisz to na swoje życie, zaobserwuj, co jest wmawiane ci, że jest nienaturalne. Prawda? To, jaki jest powszechny standard i jakie jest powszechne tabu na temat rzeczy typu seksualność, o których się nie mówi, to są przekonania, które są bezpośrednio patriarchalne, które niestety no, troszeczkę zniekształciły ten całokształt seksualności i tego, jak w zasadzie no, tutaj postrzegamy boskość w naszym życiu. W momencie, gdy człowiek ewoluuje, czyli tutaj potrzeba również czasu na to, aby osoba z Marsem w Pannie zrozumiała te rzeczy, prawda? Czyli w miarę upływu czasu na przykład mężczyzna, który posiada taką sygnaturę, on zacznie rozumieć, że tutaj nie musi zawsze dawać 100% od siebie w łóżku, w życiu po prostu seksualnym. Wystarczy, że jest po prostu jaki jest. Nie musi zawsze grać osoby, która dominuje. Nie musi starać się no, po prostu dopasować do tego tak zwanego samca alfa, który ma dominować nad kobietą. Tak samo możemy odzwierciedlić fałszywe przekonania w życiu kobiety, która posiada taką sygnaturę. Ona nie musi być kobieta nie musi być po prostu zawsze uległa. Nie musi być zawsze tym pierwiastkiem, który jest no, jakoś poniżej, który musi być prowadzony w jakiś sposób. Czyli widzicie te przekonania, które zawsze tutaj mamy o seksualności, one odgrywają dużą rolę w życiu osób, które posiadają taką sygnaturę w kosmogramie. Dlatego tutaj jeszcze raz wspomnę, archetyp ryb. Po prostu musimy zaufać, że jesteśmy istotami, które dążą do perfekcji. I są jakie są. I są powody również, dlaczego są jakie są. Dlatego zostaliśmy obdarzeni każdy w taki sam sposób czymś, prawda? Zostaliśmy obdarzeni przede wszystkim życiem. I to w jaki sposób wykorzystujemy naturalność i seksualność, jest ok. Tutaj jakbyśmy urodzili się w innych czasach, w czasach, dajmy na to, jakichś prehistorycznych, może nasza seksualność by wyglądała zupełnie inaczej, prawda? Czyli tutaj musimy zrozumieć, jaka jest w ogóle intencja każdego z nas, bez względu na to, jakie jest tabu o naturze naszej seksualności i po prostu tego, co powinno się robić, a co nie powinno się robić. Przede wszystkim ważne, aby sobie po prostu wybaczyć i zaakceptować, że jest się jakim jest i jest to ci dane po coś. Jest w tym jakaś przyczyna, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś.
Moi drodzy, to było wideo na temat Marsa w znaku Panny, ascendentu w znaku Panny, a także Marsa w szóstym domu astrologicznym. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą ze mną, zobaczcie sobie opis filmu, a tam możecie też znaleźć więcej szczegółów na temat tego, w jaki sposób możecie ze mną współpracować. Dziękuję Wam serdecznie i pozdrawiam.